Szał Żebrowskiego w TVP, porażające słowa na temat Czarnka. Michał Żebrowski, znany ze swoich jasnych poglądów politycznych, niedawno pojawił się w telewizji polskiej po długim czasie. W programie Bez retuszu prowadzonym przez Marka Czyża wziął udział w debacie na temat ostrzenia się sporów politycznych w Polsce. Nie szczędził ostrej krytyki byłemu ministrowi edukacji, Przemysławowi Czarnkowi, nazwawszy go chamem, młotem i prostakiem. Żebrowski wyraził swoje zdanie na temat incydentu, w którym Czarnek użył obraźliwego określenia wobec Roberta Biedronia, określając go zdegenerowanym człowiekiem. Podkreślił, że taka retoryka szkodzi społeczeństwu i kreuje negatywny wzorzec zachowań. Incydent, który zaszokował opinię publiczną, miał miejsce w programie prowadzonym przez Bogdana Rymanowskiego, gdzie Przemysław Czarnek użył obraźliwego określenia wobec Roberta Biedronia. Sytuacja ta wywołała szerokie dyskusje na temat tonu debaty publicznej i etyki w polityce. Wypowiedź Michała Żebrowskiego stanowiła jedno z wielu głosów, które potępiły takie zachowania i postawiły pytanie o odpowiedzialność polityków za swoje słowa oraz wzorzec, jaki kreują dla społeczeństwa. Ostre słowa Żebrowskiego wobec Czarnka oraz jego wyraźna krytyka incydentu z udziałem Biedronia pokazują, że aktor nie waha się zabierać głosu w ważnych kwestiach społecznych i politycznych. Jego udział w programie Bez retuszu był także okazją do wyrażenia poparcia dla Rafała Trzaskowskiego oraz do wyrażenia obaw dotyczących obecnych liderów politycznych. Ta publiczna interwencja Żebrowskiego może być impulsem do pogłębionej dyskusji na temat kultury debaty publicznej i roli społecznej artystów w życiu politycznym kraju. Reakcje na wypowiedź Żebrowskiego są mieszane. Niektórzy popierają jego stanowisko i podziwiają odwagę w wyrażaniu jasnych poglądów, podczas gdy inni krytykują go za angażowanie się w politykę i wykorzystywanie swojej popularności w celach politycznych. Niemniej jednak, jego udział w debacie z pewnością przyciągnął uwagę i zainspirował do refleksji nad stanem współczesnej debaty publicznej. Dalszy rozwój sytuacji może zależeć od tego, czy inne osobistości publiczne również zdecydują się zabierać głos w sprawach politycznych i społecznych, czy też pozostaną bierni. W każdym przypadku udział Żebrowskiego w dyskusji jest wyrazem jego zaangażowania w życie publiczne i daje do myślenia nad rolą artystów jako głosicieli opinii w kontekście spraw politycznych i społecznych. Oczekuje się, że kontrowersyjne wypowiedzi takie jak ta Michała Żebrowskiego będą nadal budziły dyskusje i analizy w mediach oraz społeczeństwie. Wstrząsające fakty o nowym trenerze The Voice of Poland. Ujawnienie nazwiska nowego trenera The Voice of Poland wzbudziło spore zainteresowanie w mediach i społeczeństwie.
Ten krok jest częścią szerszej strategii odświeżenia programów muzycznych TVP oraz pozbycia się związanych z poprzednimi rządami postaci. Kuba Badach, znany muzyk i juror z poprzednich muzycznych programów, został wybrany na nowego jurora The Voice of Poland. Jego udział w programie będzie obserwowany z zainteresowaniem, zwłaszcza po kontrowersyjnym występie na festiwalu w Opolu, który wywołał falę reakcji. Warto zauważyć, że Badach jest osobą o wyraźnych poglądach politycznych, które niejednokrotnie wyrażał publicznie, co może dodatkowo wpłynąć na atmosferę w programie. Jego decyzja o udziale w festiwalu w Opolu, mimo swojego politycznego stanowiska, podkreśla jego szacunek dla tradycji i historii wydarzenia muzycznego, niezależnie od zmieniających się warunków politycznych. Ten gest może świadczyć o jego zaangażowaniu w branżę muzyczną oraz trosce o jakość wykonawstwa, która będzie z pewnością doceniona przez widzów programu The Voice of Poland. Oczekuje się, że udział Kuby Badacha w The Voice of Poland przyniesie programowi świeże spojrzenie i unikalną dynamikę. Jego doświadczenie jako muzyka oraz osobowość o wyrazistych przekonaniach mogą wpłynąć na sposób prowadzenia i oceniania uczestników, co z kolei może przyciągnąć nową publiczność i wzbudzić dodatkowe zainteresowanie programem. Jednakże, ze względu na kontrowersje związane z jego poprzednimi wystąpieniami i publicznymi stanowiskami, być może program będzie musiał zmierzyć się z dodatkowymi wyzwaniami w kontekście kontroli wizerunku i utrzymania balansu pomiędzy różnymi punktami widzenia. Mimo to, obecność Kuby Badacha w programie może również przynieść korzyści w postaci zwiększonej dyskusji na tematy społeczne i polityczne, co może stanowić ciekawe uzupełnienie dla programu muzycznego. W końcu, różnorodność poglądów może prowadzić do fascynujących debat i refleksji nad rolą sztuki i kultury w społeczeństwie. Jednak czas pokaże, jak ta decyzja wpłynie na odbiór programu przez widzów oraz jak Kuba Badach poradzi sobie w roli trenera, będąc jednocześnie postacią o silnych przekonaniach politycznych. Ostatecznie, to talent uczestników i jakość wykonanych przez nich utworów będą kluczowe dla sukcesu programu, a rola jurorów, w tym Badacha, będzie polegała na profesjonalnej ocenie i wsparciu dla uczestników. Przyjaciele, nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału i obserwować nas, aby być na bieżąco z najnowszymi wiadomościami i treściami. Kliknijcie subskrybuj i obserwuj już teraz, aby nie przegapić niczego interesującego od nas. Dziękujemy za wsparcie!